Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panie Ministrze. Chciałbym zadać dwa pytania dotyczące relacji Polski z Federacją Rosyjską, a konkretnie inwestycji, które mają być, czy już są realizowane w obwodzie kaliningradzkim. Po pierwsze chciałbym zapytać, czy z władzami polskimi była konsultowana sprawa rozbudowy i podniesienia standardu lotniska w Kaliningradzie. Jest to lotnisko, które... Ja wolę się trzymać realiów, to co na mapach, a co w sercu, to myślę, że tutaj się zgadzamy, ale mapy są mapami, pieczątki są pieczątkami, państwa mają prawo do nazywania swoich terytoriów tak, jak sobie tego życzą. Czy była na ten temat rozmowa z polskimi czynnikami odnośnie... I drugie pytanie, myślę, że być może jeszcze ważniejsze, mianowicie dotyczące budowania w obwodzie kaliningradzkim elektrowni atomowej. Oddziaływanie takich obiektów przekracza granice. Jest to sprawa nie tylko dotycząca bezpieczeństwa, ale też i potem sprzedaży energii. Padały też takie głosy, że być może wycofanie się polskich władz z inwestowania w elektrowni w Ostrołęce spowodowane było tym, że władze Federacji Rosyjskiej zaproponowały tanią energię z elektrowni w Kaliningradzie. Chciałbym zapytać, czy budowa elektrowni w Kaliningradzie była konsultowana z władzami polskimi z zakresu bezpieczeństwa, transportu energii i innych czynników, które mogą mieć wpływ na bezpieczeństwo Polski. Dziękuję bardzo.